Hej, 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 z tej strony Viktus, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, znaczy w takich jakby poradnikach do Windowsa 10. To jest akurat pierwszy poradnik. W tym poradniku zaprezentuję wam, w jaki sposób logować się bez wpisywania hasła do naszego systemu, jeżeli posiadamy konto Microsoft. Jak widzimy, ja posiadam konto Microsoft na moim komputerze, dlatego mogę korzystać z aplikacji ze systemu Windows, ze sklepu Windows, który znajduje się tutaj, oraz usług Microsoftu. Mimo wszystko przed otworzeniem komputera <clears throat> muszę wpisać hasło. Wielu osobom to przeszkadza, dlatego że na Windowsie 7 nie było takiej konieczności. Dzisiaj zaprezentuję Wam dwa sposoby, w jaki sposób pominąć to hasło. Jedno będzie zastąpienie go dużo prostszym, to ten pierwszy sposób, a drugim całkowicie pozbycie się hasła. Pierwszym, łatwiejszym sposobem jest wejście do ustawień, wybrać tutaj konta, opcję logowania i tutaj mogę numer PIN. Dodaję numer PIN. Żeby dodać numer PIN, muszę się zalogować i podać nowy numer PIN oraz potwierdzić numer PIN, na przykład 111 i 1. Tak, 4 jedynki i w ten sposób bardzo łatwo możemy się logować do systemu. Jednak możemy wybrać sposób, żeby w ogóle włączamy, żeby w ogóle nie wpisywać nic. Włączamy komputer, jeżeli na przykład mamy jakiś bardzo powolny, idziemy sobie zrobić herbatkę, w tym czasie załaduje nam się ekran logowania, system, wszystkie aplikacje. Znaczy, jeżeli na przykład nam się włącza minutę, no to bez sensu na przykład 30 sekund czekać, żeby wpisać hasło i potem na chwilę można by sobie gdzieś pójść. Dlatego, żeby tak zrobić, musimy otworzyć uruchom Windows plus R, najłatwiejszy sposób, i otworzyć tutaj netplwiz. Ja napiszę to w opisie, macie ten tekst, możecie go sobie tutaj wkleić. Klikacie OK. Tutaj, jak widzimy, wyświetla Wam się tutaj okienko konta użytkowników i tutaj mamy pierwsze ustawienie. Aby używać całego komputera, użytkownik musi prowadzić nazwę użytkownika i hasło. Jeżeli to odznaczycie i dacie zastosuj, musicie jeszcze potwierdzić hasło, nazwę użytkownika dać, hasło i potwierdzić hasło. Jeżeli tak zrobicie, nie będziecie musieli potrzebować hasła, żeby się zalogować. No i to tyle w tym poradniku. Bardzo prosty, ale wiele osób o tym nie wie, dlatego go kręcę. Może komuś się przyda, mam przynajmniej taką nadzieję. Do zobaczenia w innych poradnikach oraz filmach na moim kanale. Cześć!